Pewnego wieczoru miałam handrę. Na szczęście miałam jeszcze instynkt samozachowawczy, który mi kazał złapać za telefon i napisać es em es a do mojej przyjaciółki Gośki. Nie minęło pół godziny, już stała w moich drzwiach i głosem nieznoszącym sprzeciwu rozkazała: ubieraj się, jedziemy. Ale dokąd? Zapytałam zbaraniała. Na dyskotekę. Bunt mój został stłamszony w zarodku. Nie pomogły prośby i groźby oraz branie na litość. Nie było rady. Trzeba było szybko wyciągnąć cały babski kram i zacząć się doprowadzać do porządku. W ogóle okazało się, że z tym czasem to jest jakaś szemrana sprawa, bo o ile spędzany sam na sam ze sobą i swoją handrą jest jednostką uporczywie rozciągliwą i przedłużającą każdą minutę cierpienia w nieskończoność, o tyle spędzany w towarzystwie przyjaciółki oraz w asyście tuszów, kredek do oczu i szminek okazuje się być jednostką mijającą szybciej niż człowiek byłby w stanie podejrzewać. W ten oto magiczny sposób już po chwili znalazłam się po drugiej stronie lustra, gdzie wrzawa, harmider i wszechobecny taniec godowy. I przysięgam, próbowałam, ale nie dało się tego znieść na trzeźwo. Pobiegłam do baru, gdyż jak powiedział Ernest Hemingway, inteligentni ludzie są często zmuszani do picia, by bezkonfliktowo spędzać czas z idiotami. Po czwartym martini konflikt został zażegnany. Cieszyłyśmy się obie, że jesteśmy na dyskotece. Zarówno ja idiotka, która tam przyjechała, jak i ja inteligentna, która chciała stamtąd wiać. Wzięłyśmy się więc w objęcia i zaczęłyśmy tańczyć. Myślę nawet, że przy twiście nie tylko dałyśmy z siebie wszystko, ale i zawstydziłyśmy turbodymomena. Okazało się jeszcze, że znam na pamięć wszystkie teksty disco polo, o czym jak dotąd nie miałam zielonego pojęcia. Co więcej, jestem wprost stworzona do wykonywania na żywo hitu Jesteś szalona. Potrafię zresztą przy tym zaprezentować taniec synchroniczny w pojedynkę, co niezaprzeczalnie świadczy o moim talencie. I nie ma to jak słowa uznania otrzymane od pijanego kolesia po drodze do toalety, że powinnam za jednym zamachem wygrać Mam talent i You Can Dance. Poczułam się, jakbym właśnie odbierała Fryderyka. Ależ ja byłam z siebie zadowolona. Gosia utrwaliła tę chwilę aparatem. Na zdjęciu uśmiecham się nieskazitelnie jak Jerzy Połomski, więc rzeczywiście musiałam odczuwać sporą satysfakcję. Po powrocie na salę odtańczyłam jeszcze coś, co podobno przy odrobinie wyrozumiałości można było porównać do rytualnego tańca wojowników z plemienia Samburu.
Miałam więc swoje pięć minut w blasku reflektorów. Okazało się jednak, że czas jest, jedn- jest bestią złośliwą i okrutną, gdyż dyskoteka skończyła się jakoś wybitnie prędko. Zaraz po niej była jakaś czarna czeluść, a potem... A potem nadszedł kolejny smutny czas, kiedy to błagałam świat o handrę. Pragnęłam handry jak niczego wcześniej. Byleby tylko przestała boleć głowa i huk rozklejanych powiek nie był tak dotkliwy oraz trwał troszkę krócej. Lecz cóż, świat pozostał nieugięty wobec moich próśb, a czas, jak to on, kiedy chce nam dopiec, niemiłosiernie się dłużył. Dziękuję.